Świat potrzebuje ciemności i światła, dnia i nocy. Czy przeciwieństwa mogą istnieć w harmonii? Obejrzyj nowy filmik na LaLiLu, żeby się dowiedzieć. Angelina to piękna dziewczyna z wyższych sfer. Niebo jest dla niej otwarte. Jej czułe serce i bezinteresowna dusza zasłużyły na specjalną nagrodę. Piórko, które zamieni ją w anioła. A anioł potrzebuje odpowiedniego ubrania. Odrysuj szablon i wytnij kształt. Zszyj dwie części ze sobą. Biała satyna bardzo pasuje do blond włosów. Zawiąż jej cienki pasek. Biała róża i złoty kwiat z perłą będą ładnym dodatkiem.
Mhm.
Szarfa z szyfonu sprawi, że będzie wyglądać jeszcze bardziej anielsko. Musimy założyć jej coś na ręce. Białe kabaretki ze złotymi i satynowymi kokardkami wyglądają bardzo elegancko.
Mm.
Każdy anioł ma aureolę. Angelina to żaden wyjątek. Zróbmy dla niej aureolę z kreatywnego drucika. Potrzebuje też skrzydeł. Narysuj sylwetkę na starej teczce. Możemy zrobić skrzydła z białego papieru. Musimy je złożyć, zrobić kilka nacięć i gotowe. Skrzydła będą piękniejsze z każdym piórkiem. Angelina, weź tę parę skrzydeł. Należą do ciebie. Muszę się do nich przyzwyczaić. Ten anioł chroni wszystkich, którzy tego potrzebują. Pisze piękne piosenki. Chmury sprawiają, że brzmi jeszcze piękniej. Ptaszku, zapisz moją nową piosenkę. Schowaj ją głęboko w chmurach, z daleka od demonów. Na niebie pojawiły się gwiazdy. A Angelina chce sprawdzić, które ciemne gwiazdy potrzebują światła. Użyj szablonów do wycięcia kawałków ubrania. Ten strój nadaje się dla istoty nie z tej ziemi. Czarna koszula, spodnie. Kim jest ten dżentelmen? Wygląda zabójczo. Ma na sobie czerwoną, błyszczącą kamizelkę z rubinowymi guzikami. Mają rzadki czarny kolor. Na szyi ma medalion. Ten gość uwielbia biżuterię. Opaska z drutu i glinki pomoże nam skompletować ostatnią część. Te rogi mówią ci, trzymaj się z daleka od tego demona. Wytnij dwa ostre skrzydła z cienkiego plastiku. Nie mają gładkich brzegów ani piórek. Te skrzydła nie są dla aniołka. Demon leci nad lawą. Chodzi po gorących węgielkach i niczego się nie boi. Damian jest bardzo silny. Potrafi rozpalić ogień w myślach.
Zrób trójząb z plastikowych patyczków i słomek. Najpierw zrób widły i dodaj słomkę. Damian ma zawsze ze sobą widły. Wiąże się z nimi pewna historia. Demon sam je zrobił ciężkim młotem. Nie każdy może znieść takie temperatury. Ale Damianowi to nie przeszkadza. Potrzebujemy więcej ognia. Hehe. Płomień jest wystarczająco ciepły. To idealny czas na upieczenie pianek. Zmieści się ich tyle na widłach. Pycha. Ten stary dzwonek nadal wydaje piękne dźwięki. Przymocuj go do długiej sprężyny. Dekoracje pomogą utrzymać go w rękach. Przymocuj rączkę z drutu i guziki. Anielski hejnał uszczęśliwi swoją melodią cały świat. Angelina gra swoją ulubioną piosenkę. Jest smutna, radosna i pełna nadziei za jednym razem. Nawet największych twardzieli wzrusza ta melodia. Dźwięki piosenki dotarły nawet do jaskini demona. Chciał przelecieć nad niebem, żeby zobaczyć, skąd nadchodzi ten dźwięk. Damiana zafascynowało piękno Angeliny. Należysz do podziemia. Nie, należę do ciebie. Ta róża to symbol mojej miłości. Angelina wyciągnęła rękę po kwiat, ale ostre kolce pokłuły jej delikatną skórę. Jedno dotknięcie i rana się zamknęła. To spotkanie było im przeznaczone. Drewniane wykałaczki też mogą zakwitnąć, jeśli dodasz czarną różę. Dodaj płatkom teksturę czerwoną farbą akrylową, a łodyga jest pokryta kolcami z obu stron. Róża na pierwszy rzut oka wygląda pięknie, ale kolce są niebezpieczne. We wszystkich krzakach z kolorowymi kwiatami jest tylko jeden z czarną różą. Tego nam trzeba. Ten kwiat jest godny takiej dziewczyny. Mam szansę. Stara paleta cieni do powiek zamienia się w huśtawkę. Oklej pudełko brokatowym papierem piankowym. Weź poduszki z pianki. Okryj je błyszczącym materiałem i przyszyj złote koraliki. Ozdoby na huśtawce wyglądają jak puchate chmurki. Wata sprawia, że są bardzo lekkie. Przyozdób całość kokardkami i kryształkami. Błyszczą jak górska rosa. Angelina i Damian chcą wspólnie spędzić wieczór i lepiej się poznać. Ich wzajemne wyobrażenia okazały się zupełnie niezgodne z prawdą. Bo miłość potrafi łączyć nawet tak różne od siebie istoty.
Weź kilka kawałków tektury. Potrzebujemy ich wszystkich do najważniejszego elementu naszego wystroju wnętrz. Według demona to podziemny tron. Zrób nogi ze styropianu. Pomaluj cały tron na czarno. Wygląda jak sadza. Dodaj krople gorącego kleju. Wyglądają jak zastygła lawa. Postarz wygląd tronu ciemnoszarą farbą akrylową. Przyozdób poparcie sznurkiem. Posmaruj środek klejem Elmer's i posyp wszystko czerwonym brokatem. Ostre wykałaczki powstrzymają obcych przed siadaniem na tym tronie. Tron stoi na trzech warstwach styropianu. To najcenniejsza część jaskini demona. Damian po randce bujał w obłokach. Może nie dosłownie. Muszę zebrać myśli. Ale jak? Tylko o niej myślę. Nie mogę się doczekać, kiedy znów ją zobaczę. Przeczytam, jak zaprzyjaźnić się z aniołem. Książka dała mi kilka dobrych rad. Pomaluj miskę na czarno. Postarz ją miedzianą farbą akrylową. Przymocuj nogi i rączki. Wytnij płomienie. Kociołek gotuje się na ogniu. Demon ma własny pomysł na jacuzzi. Damian zdecydował się zorganizować dla swojej dziewczyny romantyczny wieczór. Wszędzie są płatki, a na środku jaskini jest kociołek z wrzątkiem. To idealne miejsce, żeby się rozgrzać i zrelaksować. Czy moje skrzydła się zamoczą? Zapewnię ci komfort. Wszystkim się zajmę. Okazało się, że gotujący się kociołek jest bardzo relaksujący. Para wypiła kilka koktajli, a Damian nie mógł oderwać oczu od Angeliny. Zdecydował się zadać jej ważne pytanie. Dodaj dekorację na słomce. Przytnij nóżkę i przyozdób kieliszek kryształkami. Wysoko w chmurach Angelina kończy przygotowania do ślubu. Niebiosa dały nam kielich. To znak, że zgadzają się na nasze małżeństwo. Ptaszki, weźcie go ze sobą i przynieście go na ceremonię. Nasz salon ślubny dostał zamówienie na welon. Zaciśnij tiul w ten sposób. Po bokach są gwiazdy. Nanieś lakier i posyp go brokatem. Na górze są złote dekoracje. Welon jest tak piękny jak panna młoda. Demon już czekał na swoją pannę młodą pod ślubnym łukiem. Pierwszy raz w życiu tak się denerwował.
Ale nie miał czym się martwić. Angelina przyniosła tą samą różę, którą dał jej Damian. Ptaszki przyniosły w dziobach welon. Tak bardzo się cieszę, że jesteście razem. Na całą wieczność. Żeby dopełnić małżeństwa, para musi wypić z niebiańskiego kielicha. Demon i anioł wzięli po łyku. Teraz znów zapanuje równowaga we wszechświecie. Gratulacje dla nowożeńców. Zasługują na szczęście. Daj nam lajka, subskrybuj LaLiLu i zobacz nowe pomysły dla lalek.